Witam serdecznie i zapraszam do wykonania czegoś, czego jeszcze na YouTubie nie pokazywałam. Będzie to narzutka letnia, wiosenna i ja sobie używam kordonka, z którego robiłam Dreamcatchery. Bardzo fajnie się sprawdził w kolorze takim naturalnym, kolorze ziemi. I do tego mam szydełko 1,5. Specjalnie wzięłam takie naprawdę duże szydełko, żeby ta praca była troszkę większa. Tutaj na wskaźniku właśnie jest podane, że można używać szydełka 1,25 do 1,5. Jeszcze raz pokażę metkę. Pierwszy raz w zasadzie mam styczność z tą wełenką, ale jest fajna. Nie rozdwaja się, czego ja nienawidzę po prostu. No i co? Będziemy działać. Na początek nabrałam 25 oczek łańcuszka. A właśnie, jeśli chodzi o tą narzutkę, to ta praca będzie się składała z trzech etapów. Wydaje mi się, że to jest fajna praca z tego względu, że jest regulowana wielkość, więc ja tutaj nie mogłabym się podjąć czegoś takiego, żebym wyznaczała, ile na przykład trzeba przerobić dla odpowiedniej wielkości, a tak to każdy na bieżąco, oczywiście ta osoba, która się zdecyduje ze mną dziergać, będzie mogła sobie stopniowo jak gdyby przymierzyć i określić, czy to już jest odpowiedni etap, czy tyle wystarczy. Więc pierwszy etap zaczynamy od wykonania falbanki dolnej naszego tutaj okrycia, tej naszej takiej, no nie wiem, sweterka, pulowerka, bolerka, jak to tam sobie określimy. Druga część to będzie już wykonanie przodów i tyłów do góry, bo wiadomo, jeśli chodzi o koronkę, to ona będzie na samym dole. No i trzecia część, wykonanie rękawków. Nie ukrywam, że się denerwuję tą pracą, bo jednak chyba to nie jest tak do końca to, co najbardziej lubię robić szydełkowo. Ja lubię robić ozdoby do domu. No ale podjęłam się, więc okej, więc działam. Mam 25 oczek na początek i teraz już przechodzimy do pierwszego rządku. Nabieram 3 oczka na pierwszy słupek. Raz, dwa, trzy. Nawijam nitkę i teraz wkłuwam się w czwarty słupek.
I z czwartego słupka również, z czwartego oczka również wykonuję słupek i kolejny. Czyli po prostu muszę mieć trzy słupki obok siebie na początek. O. I dalej nabieram dwa oczka łańcuszka. Raz, dwa, nawijam nitkę. Na dole pomijam dwa oczka, a wkłuwam się w trzecie i z tego trzeciego wyprowadzam słupek. I teraz obok siebie tych słupków musi być 15. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, no i 15. Po wykonaniu tych 15 słupków znowu nabieram sobie dwa oczka łańcuszka, nawijam nitkę, na dole pomijam dwa oczka, a wkłuwam się w trzecie. O, i wykonuję po prostu słupek. I jeszcze muszę dołożyć sobie tutaj dwa kolejne słupki. O, raz i dwa. Ok.
Czyli pierwszy rządek mam już za sobą, nabrałam 25 oczek łańcuszka i wykonałam 3 słupki, okienko puste, 15 słupków, okienko puste i 3 słupki. Przerzucam w takim razie na drugą stronę i teraz nabieram 3 oczka łańcuszka na słupek. O, dodatkowo jeszcze 2 oczka na sufitek, czyli w sumie mam 5 oczek. Nawijam nitkę i tutaj w tej przerwie na tym mostku z dwóch oczek wykonuję sobie 3 słupki. Raz, dwa, trzy. No dobrze. I teraz znowu nabieram sobie 2 oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko, pomijam 2 pierwsze słupki, a wkłuwam się w trzeci. I teraz wykonuję słupki i tych słupków będę miała 11, no bo z każdej strony tutaj tego większego wzorku pomijam 2 słupki, pierwsze i ostatnie, czyli mam już 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, no i 11. I tak jak mówiłam, zostawiam te ostatnie dwa słupki i tak samo było z prawej strony, te dwa pierwsze słupki były pominięte. No i następnie nabieram sobie dwa oczka łańcuszka. Raz, dwa, nawijam nitkę i tu na tym małym mostku wykonuję 3 słupki. Raz, dwa, trzy. Dobrze, ale to jeszcze nie jest koniec tego rządku. Nabieram dwa oczka łańcuszka, nawijam nitkę i zahaczam o pierwszy słupek z poprzedniego rządku, a w tym momencie jest to ten ostatni, tylko żeby dobrze zahaczyć. O, i wykonuję po prostu słupek. Także dwa rządki już za mną, więc na początek nabrałam 5 oczek łańcuszka, 3 słupki zrobione, 2 oczka, 11 słupków, 2 oczka, 3 słupki, 2 oczka i słupek. To był rządek numer 2. Niestety Okazuje się, że kolor wełenki jest prawie identyczny z kolorem tutaj mojego stołu, więc nie wiem, czy to będzie czytelne. Będę musiała chyba podłożyć biały kocyk albo jakąś kartkę, bo być może to będzie utrudnione w odbiorze. Mam nadzieję jednak, że tak się nie stanie. Przechodzimy do rządku numer 3. I w tym trzecim rządku zaczynamy oczywiście od wykonania pierwszego słupka z trzech oczek łańcuszka. Już mam. No i teraz nabieram sobie, wykonuję po prostu dwa słupki tutaj na tym mostku z dwóch oczek łańcuszka, więc początek to tak naprawdę trzy słupki. Dalej nabieram dwa oczka łańcuszka, nawijam nitkę, pomijam ten motyw z trzech słupków, a zahaczam się o ten mosteczek i tu na mosteczku wykonuję sobie trzy słupki. Raz, dwa, trzy. No i znowu nabieram dwa oczka łańcuszka, nawijam nitkę i ponownie pomijam dwa słupki z poprzedniego rządku, a wkłuwam się w trzeci, wykonując słupek. No właśnie, o co tu chodzi? Zmniejszamy pracę z prawej i z lewej, nie pracę, tylko motyw z prawej i z lewej. Także jak poprzednio miałyśmy 11 słupków, odejmujemy sobie teraz 4, więc powinno wyjść 7. Raz, dwa, trzy. W momencie tutaj chyba źle zahaczyłam. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no i 7. I tak jak mówiłam, te dwa ostatnie słupki nam zostają. O, tak to teraz wygląda. I po tych 7 słupkach znowu nabieram sobie dwa oczka łańcuszka, nawijam nitkę tutaj na mosteczku, wykonuję sobie znowu 3 słupki. Raz, dwa, trzy. No dobrze, i teraz znowu nabieram dwa oczka łańcuszka, nawijam nitkę, na mostku kolejnym wykonuję dwa słupki, a trzeci zahaczam o trzecie oczko tutaj w tym łańcuszku. Tylko Aby się dobrze wkłuć, żeby się praca fajnie układała. Ok. I już mam, proszę bardzo. 3 rządki już mamy wykonane. I widzimy ewidentnie, że nam się tutaj fajnie tak zmniejsza, taki trójkącik jak gdyby powstaje. I mamy 3 słupki, 2 oczka, 3 słupki, 2 oczka, 7 słupków, 2 oczka, 3 słupki, 2 oczka, 3 słupki. Przerzucam na drugą stronę. Zaczynamy czwarty rządek. No właśnie, i co w tym czwartym rządku? Zaczynamy od nabrania raz, dwa, trzy. Trzech oczek na pierwszy słupek, 2 oczka na sufit, nawijam nitkę i działam sobie już tutaj na tym okienku moim, na tym, jak to powiedzieć, na tym mostku i na mostku wykonuję 3 słupki. Raz, dwa i trzy. Proszę bardzo, mam 3 słupki. No i dalej znowu 2 oczka, nawijam nitkę i na kolejny mostek wskakuję i znowu wykonuję 3 słupki. Raz, dwa, trzy. Ok. I znowu 2 oczka nabieram, nawijam nitkę, tu pomijam 2 oczka, tu pomijam 2 oczka i proszę zobaczyć, zostają mi tylko 3 słupki do przerobienia ze środka. Chyba powiedziałam oczka, 2 słupki pomijam z prawej i z lewej, tak? O, mam nadzieję, że Panie wiedzą, o co mi chodzi. Niestety zdarza mi się, że się przejęzyczę, ale naprawdę nie jest to zamierzone. Czyli tak, zrobiłam 2 oczka łańcuszka i 3 słupki, bo tu pominęłam sobie te 2 słupki z poprzedniego rządku i te 2 kolejne również oczywiście pomijam. I znowu nabieram 2 oczka łańcuszka, nawijam nitkę, wskakuję na mostek i na mostku wykonuję sobie 3 słupeczki. O! I co dalej? Znowu 2 oczka, nawijam nitkę i na kolejny słupek tutaj wskakuję, prawda? I mostek. I znowu wykonuję 3 słupki. Czy to już koniec? No nie, jeszcze nie, bo w tym naszym czwartym rządku muszę zakończyć w ten sposób, że nabieram 2 oczka, nawijam nitkę i zahaczam o ostatni słupek z poprzedniego rządku. W zasadzie to jest pierwszy w poprzednim rządku. Popatrzmy, jak to wyszło. Bardzo prosto, w sumie na przemian. Na początek nabrałam 5 oczek, 3 słupki, 2 oczka, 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 słupek.
I mam w zasadzie już połowę motywu, jeśli dobrze tutaj ogarniam, ale chyba dobrze. Ok. Przerzucam w takim razie na drugą stronę i zaczynamy sobie od trzech oczek na pierwszy słupek. To już będzie piąty rządek z naszego motywu. Ok, nabrałam 3 oczka, więc tutaj na mostku dorabiam sobie po prostu jeszcze dwa słupki. No tak, mam. Więc co dalej? Dalej nabieram dwa oczka łańcuszka, nawijam nitkę i wskakuję na kolejny mosteczek. I znowu robię 3 słupki. Raz, dwa i trzy. I znowu dwa oczka nabieram, nawijam nitkę i na kolejny mostek wskakuję i znowu wykonuję 3 słupki. Raz, dwa i trzy. I znowu dwa oczka nabieram, nawijam nitkę i na kolejnym mostku kolejne 3 słupki. O, czyli tak na przemian sobie w sumie działamy. I znowu dwa oczka nabieram, nawijam nitkę, na kolejny mosteczek wskakuję. Oho. I tutaj znowu wykonuję 3 słupki. Raz, dwa, trzy. Mamy. I uwaga, ostatni raz dwa oczka nabieram, nawijam nitkę i na ostatni mostek wskakuję. Wykonuję dwa słupki, a trzeci już sobie zahaczam o oczko. Ojejku, jejku. Czy mi się zahaczyło? Chyba nie. Nie lubię właśnie robić takim grubym szydełkiem, bo wtedy jest się ciężko wkłuć, ale jednak przy takiej większej pracy, no to to ma sens, bo tak to raz, że wyszłoby nam więcej kordonka, dwa, że to by było bardziej takie ścisłe, a wydaje mi się, że przy takich narzutkach to szczególnie na lato to fajnie, żeby to było jednak takie zwiewne, takie, wiecie Panie, nie takie ubite. O, to miałam może na myśli. Mamy piąty rządeczek i mamy 3 słupki, 2 oczka, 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 3 słupki. Ale to nie koniec, bo tu się dzieją teraz takie rzeczy, że przerzucam sobie robótkę w ten sposób. I proszę zobaczyć, mam raz, 2, 3, 4, 5 rządków, prawda? I teraz jest taka sytuacja, że Momencik, z tego piątego rządku muszę tutaj dobrze się zastanowić. No właśnie, musiałam się chwilkę zastanowić, żeby nie popełnić błędu, więc jeszcze raz, po skończeniu piątego rządku przekładam robótkę o w ten sposób, tą węższą częścią do góry.